Cześć, witajcie. Dzisiaj kolejny już szósty odcinek haulu zakupowego. Jeżeli ktoś nie widział pięciu poprzednich, które pojawiały się dzień po dniu, to zapraszam serdecznie. Dzisiaj szósty, jutro ostatni, siódmy. Um, także co, dzisiaj mam dla Was rzeczy ze Stradivariusa, trzy rzeczy z ubrań, jedną rzecz z dodatków, będzie to biżuteria. Wiem, że dodatki miały być jutro, ale jutro już zostawimy sobie tylko, na jutro zostawimy już sobie tylko buty i torebki, a dzisiaj, tak żeby już um, zostać przy tym jednym sklepie, polecimy ze wszystkim. I zacznijmy właśnie od tego dodatku, od biżuterii. Jest to zestaw naszyjników. To jest zestaw, który, tak jak widzicie, można nosić razem, ale każdy z tych łańcuszków ma oddzielne zapięcie, z tego co widzę, więc będzie można również sobie nosić każdy osobno. Jeszcze tego nie nosiłam, jak widzicie, nie rozpakowywałam. Bardzo mi się spodobało to, że to jest takie właśnie jakby stare, przecierane, brudne srebro w połączeniu z takimi białymi kamieniami. Tutaj jeszcze jakiś frędzelek. Także takie fajne, wdzięczne na lato, tym bardziej, że większość mam rzeczy takich pozłacanych, bo i noszę też pozłacany zegarek, to to będzie takie e, coś takiego innego, coś dla odmiany. I kolejna rzecz to, jak się pewnie domyślacie, shorty, bo mówiłam już o tym przy okazji shortów z Zary w odcinku pierwszym bodajże. E, I to są właśnie te jasno-błękitne shorty ze Stradivariusa, mocno, mocno, mocno podziurawione, postrzępione i znowu co je wyróżnia, to to, że tutaj mają takie właśnie dziurki. Tutaj, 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 także bardzo fajnie też to wygląda. Tak samo te spodnie, z, które Wam pokazywałam z Rosegal w dniu trzecim naszego tygodnia hauli zakupowych, też miały takie dziurki, tylko tutaj po bokach, jeżeli pamiętacie. Także widzę, że ten trend będzie się też przebijał na, na tegoroczne lato. Fajnie, coś innego, coś takiego ciekawego, coś co urozmaica naszą garderobę, także spoko. Jasny, błękitny kolor, typowo wakacyjny, oczywiście nie do pracy, ale na jakieś wolne dni. Ja wiecie, że ja uwielbiam dziury. Im więcej i im większe, tym lepiej. <laughs> Przypomniałam sobie, że zapominam Wam podawać rozmiary. Ja oczywiście wszystkie rozmiary też Wam podam w opisie, jakie wzięłam, ale głównie zazwyczaj są to rozmiary X S. Ale w razie gdyby coś było w innym rozmiarze, to oczywiście będziecie to mieć wszystko w opisie. I te spodenki, które Wam przed chwilą pokazywałam, to są spodenki z wysokim stanem i gdyby nie to, że mierzyłam te rzeczy dwie razem, to pewnie w życiu bym się nie zdecydowała na ten top, ponieważ ten top jest bardzo krótki, odsłania brzuch, a ja z moim brzuchem jestem na bakier ostatnio. <clears throat> Nieważne, nie wnikajmy, przemilczmy. E, przepiękny top, znowu kolejny taki trochę ażurowy, prześwitujący, z pięknymi koronkami, falbankami, u dołu na gumeczce. Cudny, tylko że właśnie on jest, jak dla mnie przynajmniej, jeżeli jesteście piękny i młody, jesteście nastolatkami, to proszę uprzejmie, albo jeżeli macie piękne, wysportowane, wyrzeźbione brzuszki. Ja niestety nie czuję się komfortowo w tak krótkich topach i w spodenkach, które są na biodrach.
To będzie bluzka, którą będę nosić tylko i wyłącznie do spodni z wysokim stanem, chyba że w końcu zabiorę się porządnie i systematycznie do ćwiczeń, wtedy, wtedy zobaczymy. No natomiast, tak jak mówię, bluzka jest przepiękna, tutaj z tyłu też ma gumkę, układa się fantastycznie. Kiedy pokazałam się w niej Wam na Instastory, to zasypałyście mnie wiadomościami, skąd ona jest. Także ona jest właśnie ze Stradivariusa. I rzecz ostatnia, bardzo elegancka na tle tych, które <laughs> przed chwilą pokazywałam. To są spodenki, krótkie spodenki granatowe w takie brązowo-białe paski i one są już z takiego eleganckiego materiału. Nie są zbyt krótkie, więc jeżeli nie macie dress code'u jakiegoś takiego bardzo restrykcyjnego w pracy, to no, moż-, być może możecie sobie na takie spodenki pozwolić. Ja mogę na szczęście, więc ym, takie spodenki zamierzam też do pracy nosić. Y, one były już w komplecie z tym paseczkiem. Ym, I tutaj wzięłam rozmiar trzydzieści cztery, a był jeszcze rozmiar trzydzieści dwa, ale w trzydzieści dwa właśnie w tym moim nieszczęsnym brzuchu czułam się niezbyt komfortowo. Także wzięłam trzydzieści cztery, leżą bardzo dobrze, troszkę niżej, bo one też chyba w zamyśle miały być trochę wyższym stanem, ale akurat ja wolę je mieć troszkę niżej, dzięki czemu są też troszkę dłuższe, a układają się równie ładnie jak, jak gdyby były noszone wysoko. Także to taka moja propozycja elegancka do pracy, która nie ma jakiegoś tam właśnie dress code'u. Spodenki mają kieszenie, kieszenie były zaszyte, trzeba je sobie rozpruć. I co? Mnie się podobają. Jeszcze raz tylko szybciutko Wam przypomnę, żebyście zaglądali na mojego bloga, bo tam bardzo wiele stylizacji, których na YouTubie nie było. Ostatnio również pojawił się post z serii kulinarnej, kiedy pokazywałam Wam na Instastory mój chlebek bananowy i zdrowe marmolady, to prosiłyście o przepisy, więc wrzuciłam Wam na bloga. Kto jest ciekaw, to również zapraszam. Poszerzam troszkę tematykę bloga. Oczywiście moda będzie nadal rządzić i dominować, ale będą też kategorie inne, z życia wzięte, typu właśnie kuchnia, wnętrza, zdrowie i tak dalej, i tak dalej. Także zachęcam do zaglądania. Kto jeszcze mnie tam nie obserwuje, to zapraszam. A tymczasem dzisiaj się z Wami żegnam. Jutro ostatni odcinek z serii tego tygodniowego haulu zakupowego. Mam nadzieję, że przypadł Wam do gustu i widzimy się jutro w filmie z dodatkami. Będą buty i torebki. Do zobaczenia jutro. Cześć!